Siemanko wszystkim, z tej strony W S G siedem i dzisiaj gramy sobie razem wspólnie z Setką jeden, którą bardzo polecam, i gramy tutaj sobie na nowych mapkach. A ta mapa nazywa się jak?
Um, Bazartalach.
<laughs> No właśnie, bo mi coś uciekło z główki, ale już się przypomniało.
<laughs> Cześć wszystkim. Cześć wszystkim, cześć wszystkim. Um, mam nadzieję, że e, macie ochotę na drugi odcinek e, z, w, wraz z W S G siedem.
Mamy taką nadzieję.
Oczywiście na nowym dodatku.
I zobaczymy, co nam się tutaj ugra-, uda ugrać, bo w poprzednim...
Ostatnio, ostatnio, nie, ostatnio nie było tak kolorowo. Przynajmniej dla mnie.
No...
Przynajmniej dla mnie. Chociaż wiecie,
Dla mnie nie było aż tak źle, ale też mogłoby być lepiej, oczywiście.
chociaż wiecie, czego się spodziewać po mnie, nie? Także, <laughs> także no ten, tak jest ten. <laughs>
No właśnie. Jest to właśnie kolejna mapka, która jest owszem bardzo, bardzo fajna. I nam się tu dobrze gra, prawda? Raz nawet tutaj graliśmy ponad godzinę na tej mapie, <laughs> jak nie więcej.
Prawda. Prawda, raz graliśmy oczywiście jako, jak typowe no-life'y graliśmy godziny ósmej rano, tak?
Nie. Może nie mów do której, o właśnie.
Już za późno.
<laughs> No, zauważyłem. No.
Już za późno, ale wiecie, to tak jest, jak, jak się jest, ja się do tego przyznaję. Ja jestem
No life'em.
no life.
<laughs> Ja też, ja też.
Mam, ktoś do mnie strzelał. Jestem no life'em i fu, strasznie, strasznie, jeżeli chodzi o B
<laughs> I dobrze mi z tym. <laughs>
jeżeli chodzi o Battlefielda trzy, no to potrafię zasiąść do gry i na przykład grać przez pięć godzin bez przerwy i to mi wcale nie przeszkadza. Tym bardziej, jeżeli mam jakieś tam doborowe towarzystwo na, u mnie na TeamSpeaku, na TeamSpeaku klanowym, w moim ex-klanie.
No. To naprawdę ciężko odejść wtedy od komputera.
<laughs> To ciężko to jest naprawdę.
Uwierzcie.
Zresztą ci, którzy mają swoje klany, mają jakieś tam swoje plutony, mają T S A, doskonale wiedzą, że fajna ekipa to jest naprawdę połowa sukcesu tego i ile czasu spędza się przy grze.
Tak, dokładnie. To jest całkiem innego, jak się gra właśnie ze znajomymi i cały czas się rozmawia, a gra się samemu. Na przykład jak ja dołączę do sobie do serwa i nie gadam z nikim, to potrafię zagrać jeden mecz i mi się nudzi. Potrafię już po prostu zejść z komputera i coś innego robić.
Nie. Nie.
Ale jak już...
Zresztą, no.
No, ale jak już właśnie siedzę na przykład z wami i tam gadamy sobie, no to naprawdę jest bardzo ciężko odejść do, od tego komputera, chociaż mam coś do roboty ważnego. <laughs>
No, to dokładnie cię rozumiem. Tym bardziej, że sami wiecie, że Battlefield trzy to jest gra zespołowa i em, jeżeli ma się fajną ekipę i która świetnie się, która świetnie się ze sobą komunikuje, to można naprawdę cuda robić na, na mapach.
To można dobrze się naprawdę bawić. <laughs> A do tego się dobrze bardzo bawić, właśnie.
Dokładnie. I ja wtedy nie mam takiej, wiecie, takiego poczucia, że mi ten czas szybko ucieka i płynie.
No, dokładnie. Nie, to naprawdę jest coś fajnego.
Co też jest trochę zgubne, no bo wiadomo,
Są rzeczy ważniejsze niż to, ale...
oczywiście, że są.
Ała. I to dużo rzeczy.
Dlatego, dlatego właśnie nie odpalam Far Cry'a.
<laughs>
<laughs> Bo wiem, że po prostu to by mi no trochę czasu ukradło.
A uwierz mi, w tej grze na pewno by ci tak się stało, bo ta gra jest prześwietna.
Jeszcze znając mój upór, to wiecie.
Hmm. Jak jeszcze, jak jeszcze ktoś z was właśnie nie grał w tą grę, albo właśnie nie oglądał nawet, to naprawdę polecam, bo ta gra jest prześwietna.
Upór maniaka. <laughs>
Jak dla mnie to chyba była gra dwa tysiące dwunastego roku najlepsza. Ale możecie się ze mną oczywiście nie zgadzać, bo jest też dużo innych fajnych gier. Ah.
Ja nie wiem. Ja się ograniczam tak naprawdę do grania w N F S Most Wanted tego nowego i w tym momencie do Battlefielda trzy.
Mhm.
Nie lubię łapać kilka srok za ogon, jeżeli chodzi o gry, bo wiecie, no kurde, musiałabym z czegoś zrezygnować, tak? Jak ja lubię grać tutaj, wbijam sobie na jeden serwer i ja potrafię grać z dwie godzinki na jednym serwerze, no to jakbym chciała grać we wszystkich grach tyle, no to wiecie,
<laughs> Nie ma, nie ma mowy o tym nawet. <laughs> No.
nie ma takiej opcji nawet, także yy, kurde, widzę cię, że tam padłeś, ale nie zdążę dobiec nawet.
Nie, nie, ja nie padłem, ja biegam. Pogrzebałaś mnie na, ży- na żywca?
Widzisz, jakoś...
<laughs> Dzięki.
<laughs> Ty nie rób mi takich wyrzutów, ty.
<laughs> Nie no, żartuję przecież. Pamiętaj, ze mną to nic na serio nigdy nie wiesz. <laughs>
Okej.
To znaczy, no nie zawsze, ale w większości czasu.
Będę pamiętała, będę pamiętała.
<laughs> No.
Mi, wiecie co, kojarzy mi się z e, tym... Mm, te mapki, te belki, skakanie po tych belkach, wiecie, z jaką grą mi się kojarzy?
Z asasynem!
Dokładnie, tak mi się, nie wiem, wiecie, nie grałam w tą grę, ale widziałam, oczywiście oglądałam, jak to ja musiałam wszystko obczaić.
<laughs>
<laughs> Oglądałam jakieś tam e, gameplaye, let's playe i mi się tak jakoś kojarzy ta mapa z, e, nie wiem, czy wam też,
No tak, tak, bo to jest naprawdę bardzo podobne.
bo ja widzę tutaj jakieś tam wspólne rzeczy.
Nawet grafika jest bardzo podobna akurat w tamtym miejscu. I no to skakanie to też fajnie wygląda i fajnie się na tym gra.
A nie wiem, czy ty, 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 o, bleh, jęzopląt.
Tak. <laughs> No, no.
<laughs> Czy, czy ty też tak masz, że na przykład zanim kupisz jakąś grę, to najpierw oglądasz z niej gameplaye i dopiero potem decydujesz?
E, Ja powiem ci, że w przypadku, e, było tak w przypadku Far Cry'a.
Mhm.
E, I bardzo dziękuję osobie, która, e, bo wiecie, ja nie, ja nie biegam gdzieś tam po jakichś różnych kanałach na YouTubie, nie oglądam wszystkiego, nie? Mam jakieś tam kilka ulubionych, e, ale żeby wszystkiego tam oglądać, to nie za bardzo. I ja dziękuję bardzo osobie, która poleciła mi Far Cry'a trójkę, żeby sprawdzić w ogóle jakiś gameplay i zainteresować się tą grą, bo dzięki tej osobie właśnie kupiłam grę. E, og-, oglądałam pierwszy, pierwszy taki właśnie, e, let's play, oglądałam chyba u Roka, e, pierwszy odcinek w ogóle i Rok ma coś takiego, Rok ma coś takiego w sobie, że on jest taki dosyć spokojny i pozwolił, i pozwolił, e, pozwolił, wow, pozwolił, żeby e, na początku tej jakiejś tam fabuły, która się toczyła w odcinku, żeby ona sobie po prostu leciała, on nie przeszkadzał, nie, zbytnio tego nawet nie komentował na początku i to mi się podobało też, że właśnie mogę sobie zobaczyć to tak, jakbym ja, e, wiecie, e, sama po prostu oglądała to, co on ma tam na ekranie i sama zaczęła ten, w ogóle ja zaczęłam tam przeżywać ostro, nie, jak on tam, e, to był chyba taki wstęp, tutorial, tutorial, mm, pora-, e, nie, czekaj, jak to się nazywa, nie tutorial, tylko oh, pomóżcie mi, e, samouczek, e, który ma już, e, sam w sobie fabułę i, e, przez tą fabułę właśnie więcej nie oglądałam, bo nie chciałam sobie po prostu zdradzać wszystkiego.
Bardzo dobry kanał. <laughs> Ale bardzo sympatyczny. <laughs> No, ciemno. Mhm. <laughs> Wstęp gry chyba. No. Em, intro? A, no, no. Mhm.
Obejrzałam niecały pierwszy odcinek, gdzie on tam biegnie, w ogóle ucieka z tego miejsca, z, z tego, e, miejsca, gdzie mu zabili brata i tak dalej.
No, no.
I powiem wam, że tak przeżywałam, jak on biegł przez, przez ten, e, most i w ogóle, że jakbyście mnie zobaczyli gdzieś tam, e, chyba mój brat nawet wtedy siedział w, e, i słuchał tego w tle, to się na mnie dziwnie patrzył, bo ja oglądając się tak wczuwałam.
<laughs> No.
Dlatego sądzę, że to będzie coś fajnego, jeżeli pojawi się ta gra w ogóle też na moim kanale.
Ojoj.
E, jeżeli pojawią się filmy z tej gry, zobaczycie troszeczkę inną setkę, nie taką, która strasznie, wiecie, jest rozkojarzona jakimś tam gadaniem, w sumie takim a, gadaniem ciągłym jakimś tam na, na temat pierdół, a zobaczycie taką setkę, która przeżywa strasznie.
<laughs>
Prosiliście mnie, żeby, żeby też, e, zrobić właśnie odcinki z gier jakichś tam, wiecie, strasznych, e, są takie teraz na topie właśnie, żeby robić odcinki ze strasznymi.
Na przykład Slender. <laughs>
Właśnie. Ja bym, słuchajcie, czegoś takiego nie przeżyła w życiu, nie? Ja jestem tak strachliwą osobą, że podejrzewam, że to jakieś ultradźwięki by tutaj, e, byście słyszeli na filmach i to nie byłoby za dobre, ale gdzieś tam jakaś tam, e, tak jak w Far Cry trzy, jakaś akcja mm, i napięcie takie, wiecie, typowo filmowe, to może fajnie zadziałać. Dlatego też nie mogę się super doczekać.
Ja mam właśnie na odwrót, na przykład na mnie takie gry w ogóle nie działają, nie działają. Mo
No, ty jesteś facetem też, nie wiesz, to jest też trochę inaczej.
ale widziałem też właśnie dużo youtuberów, którzy to grali w to i tam nagrywali siebie kamerką czy coś, no i oni jakoś na, na nich to też działało.
Na pewno.
Ale nie wiem, czemu tak jest. Może dlatego, że po prostu za dużo horrorów oglądam i <laughs> to już po prostu jest dla mnie nudne. A właśnie chciałem coś...
Nie, ja nie mogę. No, no, no.
A właśnie chciałem coś takiego nagrać właśnie, żeby te swoje reakcje pokazać przy tej grze i tak spróbowałem i potem to oglądałem i mówię, no, no bez sensu, mnie to w ogóle nie rusza.
Mów.
To. <laughs> Także no.
<laughs> Po prostu mm, jesteś znieczulony, tak?
No.
Jesteś totalnie znieczulony, a ja wręcz przeciwnie. Ja na przykład jak oglądam jakieś filmy, wiecie, nawet nie, że to straszne, nie? Tylko na przykład, że jest historia, kogoś tam porywają, nie? Jakąś tam kobietę porywają, e, coś się tam dzieje w ogóle, to ja w ogóle tak przeżywam, jakbym ja była tą kobietą co najmniej.
No, no.
I jakbym ja faktycznie tam była, nie? To jest em, może jakaś tam przesada, ale w- nic na to nie poradzę, słuchajcie. Dlatego ja nie oglądam horrorów, nie oglądam jakichś tam thrillerów.
Co to?
Nie mogę po prostu, nie mogę, bo wtedy siedemdziesiąt pięć procent filmu to ja mam głowę w poduszce.
<laughs> O Jezu.
Yy, A jak są jeszcze jakieś tam, wiecie, wzruszające sceny, to ja po prostu takie ryczę, takie, wiecie, no po prostu łzy mi się cisną.
Po prostu to przeżywasz bardzo.
Strasznie, strasznie.
Mm.
Niby wiem, niby wiem, że to jest tylko film, e, że to jest tylko jakaś tam wymyślona przez kogoś fabuła, ale z drugiej strony ja mam coś takiego, że mm, jakąś taką wrodz- wrodzoną empatię i zawsze wczuwam się w sytuację drugiej osoby i to chyba jest to. E, niestety.
No, to na pewno jest to w takim razie. <laughs>
No i uważam, że to jest jakimś tam minusem, słuchajcie, że tak mam, bo nie mogę wszystkiego obejrzeć, bo się zaraz tam przejmuję albo coś tam, no. Co prawda po pewnym czasie mi mija, ale jednak, jednak.
O, zostałem liderem drużyny.
No ale dobra, powróćmy do gry, słuchajcie, bo zaczęły się tematy o filmach i w ogóle.
<laughs> Trochę zjechaliśmy z tematu. <laughs> No nic.
Ja zjechałam strasznie z tematu e, i mam siedem na trzynaście.
Mm. O! <laughs> Ja chyba mam podobnie.
No.
Coś czuję. To naprawdę.
Bo gadam, wiesz, że tutaj o tych rzeczach jakichś, wiesz, nie na, nie na temat gry.
<laughs>
Skupmy się na grze. Tam ktoś chyba był za tym pojazdem. Albo i nie.
Gdzie ty tam jesteś? O, ty po drugiej stronie mapy jesteś.
Dobra, zginęłam.
Tam chyba jest dużo chłopaków, więc rozerwijcie się.
Zginęłam.
Nie, nie rozerwali się.
Tak mi się coś wydaje, że to nagranie też będzie super długie. Albo się wydaje.
No...
Mam nadzieję, że lubicie oglądać takie filmy długie.
Może ci się wydaje, wiesz, bo tutaj jest... No jest tych trzysta ticketów, to, to dosyć dużo, a ludzi chyba mniej gra niż ostatnio.
Masz apteczkę.
A, myślałem, że ja <laughs> się rozglądam tak gdzie. <laughs>
<laughs> A jak chcesz, to tobie też mogę dać apteczkę.
Nie, nie, ja mam przy sobie, ale wiadomo, twoja by lepiej smakowała. <laughs>
No wiadomo, wiadomo.
No.
Mniam, mniam.
Niam, niam.
Wstawajcie, leniuszki. Dobra, podniosłam kogoś tam.
Dobrze, niech się nie obijają chłopaki i dziewczyny.
Idę z drugiej strony, zobaczę sobie, co tam się dzieje. Ale chyba nic się nie dzieje, bo tu są nasi, więc trzeba iść w przeciwnym kierunku. Moja
Czek- Czekaj, może pobiegamy sobie...
metoda.
O, tam na górze jest, za tobą.
Wiem, tutaj też jest, po prawej stronie widziałam koleżkę, ale...
Dobra. No jest. O, padłem.
O!
Możesz mnie podnieść, jak dasz radę?
Ja też.
A nie, już nie dasz. <laughs>
Nie dał, nie dał, nie dał, nie dałam rady.
Zaczyna się lamienie włączone. Lamienie.
Trzeba się troszeczkę skupić, żeby...
Enabled. Żeby coś ugrać.
Oj, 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 oj.
Ale wybiegliśmy ładnie.
Fuck.
Ja się tu schowam za bazarem.
Ja też, ja się skitrałam, bo po prostu...
Dobra, zabiłem tego kolesia. Tylko chyba tam ktoś jeszcze jest.
Jest niebezpiecznie tak biegać, kurczę, w otwartym terenie.
No jest. No!
Poczekaj.
pięć procent mu zostawiłem.
Biegnę do ciebie. Podnoszę?
Uważaj, bo tam jest koleś. Dobra. Dzięki. Ach, te twoje defibrylatory.
No.
<laughs>
A ty!
O kurde.
Masakra! W ogóle się nie... Ale dobrze ktoś podniósł.
Ja.
Dzięki.
<laughs> Odwdzięczyłem się. Tobie? Czekaj, spróbujemy ich zajść od dupy strony. Że tak powiem.
Oj, ja tylko dostaję.
No ja też.
piętnaście.
Nie za bardzo mi to idzie tutaj, ale cóż.
Tam widziałam.
O, taka dobra pozycja. Mamy tutaj klienta.
Aj! Chociaż kogoś popodnoszę. <laughs> Chociaż tyle mo- no, chociaż tyle moich punktów, nie?
<laughs> Zawsze jakieś punkty, nie? <laughs> Ale tu ludzi jest. Dlaczego ich nie, za-, nie zaznaczam? Co ja mam z tym językiem dzisiaj?
Dlaczego nie idzie ich zajumać?
Nie, nie, dlaczego ja ich tutaj nie zaznaczam?
<laughs>
Żeby pomóc teamowi. Tylko strzelam do nich jak jakiś sęp. Nie no, ja nie będę... O ty, kosę mi chciałeś wcisnąć, tak? A tu wałek. O, spadłem z daszku. <laughs> Co my tu odblokowaliśmy następnego? Flash suppressor. Nie, tego tu nie chcemy używać. Jak widzicie, dalej gram tym A N dziewięćdziesiąt cztery, bo ostatnio mi ta właśnie broń przyparła bardzo do gustu. I się staram do niej przyzwyczaić. O kurde.
Ja tu na, badam sytuację, co, o co tu chodzi, nie? Z której oni strony są, bo... Um,
Nie no, dobrze grają chłopaki, zobacz jaką mają przewagę nad nami. Nie powiem, że nie. O, o jest.
no tak, zabijam jednego, dostaję od drugiego, nie?
Ej, ej, nie zacinaj mi tu moich, człowieku. Heniek nożownik.
dziewięć na piętnaście.
Mówisz? Ej, jak oni tu z tyłu przychodzą?
On znowu...
Nie rozumiem tego.
Nie wiem, ale wiem, gdzie oni tam siedzą.
Ej, on, oni się za nami tu rodzą.
Fuck.
Ale tutaj nas cisną na respie. Nie fajnie, nie fajnie. Mi się tak nie podoba. Dobra, trzeba stąd wyjść, bo... O. Nie dam rady. <laughs>
Trzymasz się tam jakoś, czy już zginąłeś?
Już zginęłem. Uległem w gruzach. Pocałowałem chodnik. Wąchałem piasek.
Ale...
<laughs> Kopnąłem w kalendarz.
<laughs>
<laughs> Co jeszcze?
Co jeszcze?
No.
Nie wiem, co tam jeszcze, jakie można powiedzieć na ten...
<laughs> Na śmierć.
Na śmierć.
Krytyczną.
Wąchałeś kwiatki od spodu. <laughs>
No. Szukałem korzeni. <laughs>
Ojej.
Ale ja też czekam na walentynki.
Ale ty też czekasz na nas.
O Jezu! Powiedziałbyś, że tyle tam was jest? Powiedziałbyś?
Oj, dostałam po dupie. O, właściwie nawet nie po dupie, ale... Kurde.
Po fejsie?
Ja jestem na, na szarym końcu, nie? Na szarym końcu jestem.
Ale biją, biją, biją. Biją, że aż boli.
Po co ja tyle gadałam?
<laughs> Nie no dobrze, przynajmniej wtedy materiał nie jest taki nudny.
I po co?
Wiadomo.
To się okaże, nie?
No. Tylko, że, że do oglądania wtedy jest nudny.
To się okaże. Ludzie to ocenią.
<laughs>
Ludzie to ocenią, słuchaj. Ty się nie bój.
No w sumie tak. Pewnie ten drugi odcinek już nie dojdzie na YouTube'a, ale to tam szczegół. <laughs>
Ty, no.
Pewnie nas tak...
Trzy, trzy lata później, nie? Dopiero na YouTube się pojawi.
No. Pewnie nas tak zhejtują w tym pierwszym. Nie no, żartuję. Bądźcie wyrozumiali, to nasz pierwszy raz. <laughs> Jak to zabrzmiało.
<laughs>
<laughs>
O, tak dwuznacznie to zabrzmiało.
No. Ale cóż, no niestety. Często tak jest. Wstawać, chłopaki, nie obijać się.
O, co?
O, no, to wstałem. Się lekko rozerwałem.
Dobra, uciekamy stąd, bo oni wiedzą.
Co oni, co oni z nami robią? Oni robią z nami co chcą.
Ech, wiesz co? Powiedziałbym, że nas rejpią. Dokładnie. Rejpują, rejpią. <laughs> Wiesz co, ja właśnie stamtąd zmykam, spróbuję jakoś inaczej to rozegrać. Jakoś ich zajść może od dupy strony, ale mi tu popsuł koleś akcję.
Od telca.
Wyleciał mi z korytarza pobocznego. I o.
Nie, co za ludzie, aż, aż nie za fajnie mi się tu gra już.
Mówisz? Po- powiedziałabyś?
No.
<laughs>
Wiedziałabym.
O ty kamperze jeden, ty.
Z jakiejś innej strony ludzie.
No, zostało nam trzydzieści ticketów, także już będziemy kończyć chyba powoli.
trzydzieści tiksów.
Tiksów.
Ja chcę jeszcze kogoś ubić.
Fajnie by było.
Widziałam kogoś. Tu widziałam kogoś.
Au, au, au. A ja zamiast ubijać, to ratuję. Bawię się w pielęgniarkę. A powinienem zadbać też na trochę o swój tyłek. I właśnie to zrobimy. Patrz, jesteś na kamerze, jesteś sławny i ty też będziesz. No.
Aj! Oh my.
Co jest? Jaki fail? Boże!
Co się dzieje?
Był koleś, tyłem do mnie stał i chciałem go zaciąć.
No.
To znaczy pierwszego zaciąłem i drugiego chciałem. No i nóż mi się wyciągnął i już nie wiem, co to jest. Jak już się nóż wyciągnie, to nie da się nic zrobić.
Kurde.
<laughs> I,
Nie.
<laughs> I się chłopak odwrócił i mi maskę
My gosh. Po prostu totalne lamienie.
skasował. No. Przynajmniej z mojej strony.
Na pewno nie mieszkacie skomentować tego.
<laughs>
Ja też bym nie mieszkała. Ja też.
W moim wydaniu to ten gameplay nie wyszedł, ale liczy się to, o czym mówimy i no trochę też <laughs> filmik się liczy jednak.
Nie zdążam.
Ale nie,
Nie no, granie się jednak liczy. Zobaczcie na mój wynik.
nie wiadomo.
To jest jakaś w ogóle pomyłka, nie?
U mnie też paranoja.
Ale dobra, dobra, no co, nie wrzucę? Wrzucę to, wrzucę.
<laughs> Także no.
Możecie, możecie zacząć komentować. Ja serdecznie zapraszam do komentowania. Może pomińcie mój wynik i to, co ja robiłam w tej rundzie, to było... Ale przynajmniej sobie fajnie spędziłam czas, nie?
Dokładnie, ja tak samo.
Trzeba się pocieszać jakoś, wiecie o co chodzi.
<laughs> Także dzięki wam za oglądanie i do następnego. Siemanko, cześć!
Trzymajcie się, pa.
If you're new to my channel,